Moi drodzy, od dziury w ziemi po wybudowanie takiego osiedla, jak to się wszystko zaczyna. Przede wszystkim zaczynamy od lokalizacji, później musimy sprawdzić rentowność projektu, później musimy zadecydować, czy budujemy to sami, czy budujemy to z inwestorem. Tą inwestycję prowadzimy częściowo z naszego kapitału i współpracujemy z inwestorem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Duża inwestycja, duża odpowiedzialność i przede wszystkim, zanim zaczniecie współpracować z inwestorami, pełna transparentność, ustalenie zasad, ustalenie umowy spółki, umowy inwestycyjnej. Umowy są na złe czasy. Miejmy nadzieję, że nigdy nie będziemy do tego zaglądać, ale wszystkie rzeczy najlepiej ustalić na samym początku, schować do archiwum, a później tylko realizować takie osiedle. Działamy, nie zatrzymujemy się. Tutaj powstanie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć mieszkań, stolica Karkonoszy. Mogą tutaj kupować mieszkańcy, turyści, klienci z całej Polski, bo nie tylko baza wypadowa na Szklarską Porębę, Karpacz, Świeradów Zdrój, ale również miejsce, nowe miejsce dla życia nowych mieszkańców.